Na cmentarz wojenny numer 103 w Pagorzynie łatwo trafić z cmentarza wojennego numer 102 w Wójtowej, kierując się od jego lewego boku w górę ścieżką, która jest oznakowana żółtymi krzyżami namalowanymi na drzewach. Po drodze miniemy dwa austriackie znaki betonowe wskazujące drogę na cmentarz 103 w Pagorzynie. Pierwszy z nich znajduje się po lewej stronie ścieżki około 300 metrów od cmentarza 102 w Wójtowej. Natomiast drugi drogowskaz znajduje się około 100 metrów od cmentarza numer 103 w Pagorzynie. I po 30 minutach jesteśmy na miejscu. Cmentarz wojenny 103 w Pagorzynie, gmina Lipinki, jest zabytkowym cmentarzem z I wojny światowej zaprojektowany przez Hansa Mayera. Cmentarz znajduje się w masywie leśnym kilkadziesiąt metrów poniżej szczytu Łysej Góry, 449 metrów nad poziom morza. Ma kształt niesymetrycznego wieloboku o powierzchni 560 m2. Jednak jego obecny wygląd odbiega od oryginalnych planów Mayera. Otoczony jest ogrodzeniem drewnianym, płotem sztachetowym. W środku ogrodzenia od strony północnej znajduje się drewniana bramka wejściowa. Groby są oznaczone nagrobkami w formie żeliwnych krzyży na betonowych podestach z ceramicznymi tablicami. W centralnej części znajdował się drewniany krzyż łaciński na betonowym cokole, nakryty charakterystycznym blaszanym półkolistnym daszkiem. Na skutek upływających lat krzyż w połowie długości został złamany, jego szczątki leżą u podnóża krzyża. Widzimy poukładane wsporniki z wyrytą datą 1915. W 13 grobach zbiorowych i 4 pojedynczych pochowano 14 żołnierzy z armii niemieckiej i 166 z rosyjskiej. Groby oznaczone są nagrobkami w formie dużych, żeliwnych, ażurowych krzyży lotaryńskich i łacińskich, osadzonych na ściętych pulpitowo wysokich betonowych cokołach, na których znajdują się owalne tabliczki z informacjami o pochowanych.
Obrys obiektu daje się ocenić na podstawie zachowanych wielu odsłoniętych z poszycia słupków HV, Heeresvermessung, które wyznaczają granice działki geodezji wojskowej. Cmentarz jest bardzo zaniedbany i należałoby wykonać jak najszybciej remont tego obiektu.